Nick Walker, znany ze swojej nieprzeciętnej siły i determinacji,
Now that's a transformation. Nick Walker from his first show to now, approximately when he was 17, I believe.
jest jednym z pochodzących z USA zawodników, który zyskał sławę i uznanie jako profesjonalny kulturysta w dywizji Open. Jest przykładem prawdziwego genetycznego freaka, który niesamowicie dobrze reaguje na środki dopingujące.
This guy is an example of a top tier, like open bodybuilding, like hyper responder.
Jego przemiana jest jedną z najlepszych w ostatnich latach profesjonalnej kulturystyki. W 2021 roku zaskoczył świat, zdobywając złoty medal na prestiżowym turnieju ArnoldsClassic. Rok później znowu zrobił furorę, tym razem na najbardziej prestiżowej scenie kulturystycznej na świecie Mr. Olympia. Z determinacją godną prawdziwego mutanta wywalczył zaszczytne drugie miejsce, potwierdzając swoją pozycję wśród elitarnego grona najlepszych zawodników globu.
If I had to be realistic, I'd want 6. I think 6 is. I want 6 Olympias, and I want 4 Arnolds.
Jego celem jest zdobycie przynajmniej 6, a docelowo nawet 10 tytułów Mr. Olympia. Żeby lepiej zobrazować sobie, o jakim mutancie mówimy, przyjrzyjmy się jego wymiarom. Przy wzroście 170 cm obwód jego bicepsa to blisko 58 cm, obwód uda 84 cm, obwód klatki piersiowej 142 cm, obwód talii imponujące 79 cm. Waga startowa waha się w zakresie między 118 a 120 kg.
I was 15, 14, 15 maybe. Yeah, I was really young.
And you were already into the weight training and magazines and
Yeah.
Ukończył szkołę średnią, trenując baseball. Jednak zirytowany zależnością od innych członków drużyny i niechęcią do przegrywania zdecydował się porzucić tą drużynową dyscyplinę i całkowicie poświęcić się kulturystyce. To właśnie na siłowni Nick znalazł swoje prawdziwe powołanie, miejsce, gdzie mógł przezwyciężyć swoje traumy i zbudować nowe życie.
So when I was growing up, about 12 years old, I was molested. Really? In school by my art teacher.
Któremu w późniejszych latach postawiono zarzut nadużyć wobec ponad 90 uczniów.
15. I realized what really happened is I think that caused me to get into drugs, caused me to get deep into alcohol, partying, fighting.
Te bolesne wspomnienia wpłynęły na jego młodość, prowadząc go do izolacji, używek i uczestniczenia w bójkach.
I was a very trouble-making kid. I caused a lot of issues in the family. So I felt like I was the bad child.
Wkrótce Nick zaczął rywalizować w kulturystyce, odkrywając w sobie nowe źródło dumy i uznanie, którego tak mu brakowało.
I did my first show at 17 years old.
Where I weighed 159 pounds on stage. And
Nick postawił wszystko na jedną kartę i osiągnął swój pierwszy znaczący sukces, stając się profesjonalnym kulturystą. Jego debiut nie był idealny, ale zajął imponujące czwarte miejsce w zawodach Chicago Pro. Całą wygraną przekazał rodzicom, którzy dotychczas go sponsorowali. Tego momentu kariera Nicka nabrała prawdziwego rozpędu. Przyjrzyjmy się jego diecie, zobaczmy, co jadł, co suplementował oraz jakie ma zdanie na temat środków dopingujących. Posiłek pierwszy: stek 224 gramy, klej ryżowy 200 gramów oraz borówki 100 gramów. Posiłek drugi: mięso z indyka 224 gramy, ryż 350 gramów, wartość po ugotowaniu, olej z awokado 10 gramów oraz ananas 200 gramów. Posiłek trzeci: stek 224 gramy, ryż 350 gramów, wartość po ugotowaniu, olej z orzechów 10 gramów oraz fasolka szparagowa 200 gramów. Posiłek czwarty: mięso z indyka 224 gramy, ryż 350 gramów, wartość po ugotowaniu, ananas 200 gramów. Posiłek piąty: mięso z indyka 224 gramy, ryż 350 gramów, wartość po ugotowaniu, fasolka szparagowa 100 gramów, do tego ananas 200 gramów. Posiłek szósty: mięso z indyka 224 gramy, ryż 350 gramów, wartość po ugotowaniu, fasolka szparagowa 100 gramów, ananas 200 gramów. Makro całości to blisko 6220 kilokalorii, 479 gramów białka, 815 gramów węglowodanów oraz 102 gramy tłuszczu.
Food is everything, right? I mean, that's what continually will build the body.
I take as much health supplements as I can. I take some type of liver product, a kidney product, a cholesterol product, a blood pressure product.
Suplementacja Nicka jest znacznie rozbudowana. Warto mieć na uwadze, że ma aktywne kontrakty sponsorskie, które mogą mieć znaczący wpływ na spożywane przez niego suple. Jednak w wywiadach wielokrotnie podkreśla istotność suplementów prozdrowotnych. Zobaczmy zatem, co takiego bierze. Kurkuma, znana również jako złota przyprawa, jest ceniona za swoje liczne korzyści zdrowotne, które są głównie związane z jej głównym składnikiem aktywnym kurkuminą. Ma silne właściwości antyoksydacyjne, które mogą pomóc w łagodzeniu objawów wielu stanów zapalnych. Może wspomagać układ immunologiczny, pomagając w walce z infekcjami i chorobami. Może wspierać zdrowie serca poprzez poprawę funkcji śródbłonka i zmniejszenia ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Kolejny suplement to stak na zdrowie serca. Kora drzewa Arjuna jest szczególnie ceniona za swoje właściwości lecznicze, w tym wsparcie dla zdrowia serca i układu krążenia. Drugim składnikiem aktywnym jest oleuropeina. Może wpływać na poprawę profilu lipidowego, co obejmuje obniżenie poziomu złego cholesterolu LDL i zwiększenie poziomu dobrego cholesterolu HDL. Wykazuje także silne właściwości przeciwzapalne, które mogą pomóc w redukcji stanów zapalnych związanych z chorobami serca. Kolejny suplement jest oparty na bazie owoców bergamoty. Suplementy z bergamoty mogą pomóc w regulacji poziomów cholesterolu, obniżając poziom LDL i zwiększając poziom HDL.
Bergamot może wspierać zdrowie wątroby, pomagając w jej oczyszczaniu i prawidłowym funkcjonowaniu. Kolejny suplement to stak na zdrowie wątroby. Głównym składnikiem jest N-acetylowana cysteina, która jest prekursorem glutationu, potężnego przeciwutleniacza w organizmie, który jest kluczowy dla ochrony i detoksykacji wątroby.
I like to do test, EQ with a little MPP.
Most of the pros I see now run some combination of test, EQ, and nandrolone, or test, primo, and nandrolone in the offseason. That is a typical pro offseason cycle these days.
Kulturyści, którzy stosują suplementy lub środki dopingujące mogące obciążać wątrobę, mogą stosować NAC jako środek wspomagający zdrowie tego organu.
So I personally don't want to do any orals in the off season. Stay healthy in a healthy range, because we all know when you get in a prep, shit goes.
That modern pros do not run orals in the offseason. You give your liver, you give your kidneys a break, you give your stomach a break. Orals are just not the best choice for an offseason.
Tutka jest suplementem, który jest coraz częściej stosowany z różnych powodów. Jest najbardziej znana jako suplement wspierający zdrowie wątroby. Może pomóc w ochronie komórek wątroby przed uszkodzeniem i wspierać prawidłowe funkcjonowanie wątroby.
When you're in prep, you got your Winstrol, you got your Anavar, you got this.
Halo, Anavar, Proviron. Yeah.
These are all the orals that usually get thrown in at the end of a pro contest.
Bodybuilders have always been compulsive liars when it came to their anabolic steroid usage. Nick Walker has not reached a size and plateaued. He keeps growing more and more each and every single year. And you do not do that by taking moderate dosages of anabolic steroids. Because if you look at Nick Walker before he used anabolic steroids, he did not look like a crazy genetic freak.
Według autorów artykułu zamieszczonego na stronie Evolutionary istnieje możliwość, że Nick Walker stosował następujące środki w trakcie przygotowań do zawodów Mr. Olympia w roku 2021. Bazując na imponującej masie mięśniowej, którą zbudował i nadal rozwija, można przypuszczać, że te dawki mogą być bliższe rzeczywistości niż wcześniej podane.
Now that's a transformation. Nick Walker from his first show to now, approximately when he was 17, I believe.
Niezależnie od tego, jakie substancje stosuje, nie można zaprzeczyć, że wykazuje się niezwykłą determinacją i pracowitością. Jeśli zachowa zdrowie, ma szansę zrobić prawdziwą furorę w świecie sportów sylwetkowych w nadchodzących latach.